Widzowie, niedawno była nowa aktualizacja w Brawl Stars. To znaczy, że reset Ligi Mocy był. I kupię dzisiaj sobie rzadkiego skina, którym jest jeszcze nie. Okej, jeszcze nie. Możecie go kawałek już zobaczyć. Pewnie wiecie, kto to jest. Tak, ja go dzisiaj kupuję na odcinku. A to pierwsze sobie wydarzenia odbiorę. W ogóle dzisiaj będę trochę wbijać Byrona. I okej. Kupuję za 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I już to kupuję. Już to kupiłem. Ej, czy ja mam już 3 skiny do Barleya? Czy 2? Ja mam już 3 skiny do Barleya! No nie. W ogóle jest to masterowanie. A dzisiaj sobie wbijamy na Byronie. Nie no, widzowie, jest taki... Nie, to jest zbyt OP. Jeszcze wytestuję tego skina. No bo on jest już naprawdę rzadki. Bo kto sobie go kupuje? Jak jest czarodziej Barley. A ja to kupię, no bo to jest naprawdę ładny skin. No, i ten, i ten jest ładny. Ale jednak myślę, że ładniejszy jest ten czerwony. Bo on nie jest już taki za darmo, co nie? Ale z wyglądu, no, są podobni. W ogóle nauczyłem się robić save'y na środku w Stumble Guys. Znam na to mega OP taktyka. 10 łapek pod tym odcinkiem. No i robimy... I pokażę wam tą tajną taktykę. O nie. Jestem na hita. O tu. Tu sobie wezmę. Niezły. No Bibi. No na hita by. Nie wiedziałem, że Bibi tak dużo zadaje. I wiecie, co dlatego zrobiłem? Zrobiłem sobie to. Zbieram na Bibi. Następny Squeak, a potem legenda. Jak coś to mój najlepszy znajomy to wciąż jest oczywiście Mati Debas. Wiadomo.
Jak coś to widzowie, macie tu ID do mojego najsłabszego konta. Słabe. <laughs> Jeszcze tutaj w ogóle nie byłem. Dawno. No i tutaj jest moje ID. Możecie teraz sobie zatrzymać filmik. No i dzisiaj wbijemy Byrona na jakąś 8. rangę chyba. No Byron jest dobry. Nie wiem, Byron lub Mortis. Oczywiście Byrona wybrałem. Pewnie ktoś powie, kto by wybrał Byrona, ale jednak ja nie lubię Mortisa. Mortis dla mnie jest słaby. Ciekawe, co jest dla mnie lepsze. Ja tutaj muszę się zastanowić. Mortis czy ulty Nani? Ja ultów Nani nie lubię, bo ból może się pojawić jakiś. <coughs> I oczywiście jak na tamtym... Szybko! Ósmy byłem, tak? O, 0. Ładnie. Mam nadzieję, że go wbijemy chociaż na 10. To są nowe skiny i RT. To jest ten robot zadymiarz. Ja nie mam karty bitewnej? Co? Mega dziwne. Kurde, wiem, że ten Edgar może się zdenerwować. Jak ma ten gadżet, to może mnie ultem oczywiście od razu wlecieć. O kurde! Ja oczywiście mega nie lubię Gasa. To jest chyba moja najgorsza postać. Ja Pamki nie lubię i Gasa, powiem tak. Ej, co? Porobiłem go! Nie wierzę. No chodź, Edgar. I co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? 0 IQ. <laughs> Ja to było 0 IQ, co nie? I lecę tak ultem do tego Edgara. Jeszcze masterowania nie mam żadnego. Tutaj mam trochę na tym, na tym w ogóle. I Bibi teraz odblokowuję. Jak coś to ja teraz wybiorę. Pewnie myślicie, że Serge'a. No Serge też jest OP, ale wybiorę Asha. Nie no widzowie, naprawdę. Bo Ash ma skin z ligi klubowej. I to tak jest najbardziej OP dla mnie. No oczywiście nasz klub jest czwarty.
Tutaj siódma ranga będzie w tej rundzie. <coughs> W ogóle jest nowy karnet Stumblu. Niedługo będę miał serce. W następnym odcinku to jeszcze nie kupię karnetu. Ej, ale tak, jak ktoś ma dalszy zasięg niż Stu, to jest OP mega. Jest! Kurde, trochę kieł jest dobry, no powiem. Bo tego ulta na blisko to już nie pytam, jaki jest dobry. Jak ktoś mnie mega mocno obije, to ten ult jest dobry. W ogóle ten ult Byrona jest mega dobry. Sami chyba wiecie dlaczego. Bo on leczy i dużo zadaje. Patrzcie. Patrzcie, on zadaje 1875 na szóstej mocy. Dodaje na szóstej mocy. Niektórzy go mają na pierwszej i mówią, że mniej zadaje. To ja dodaję, że na szóstej mocy. I z chyba jednym power cube'em. O nie! Nie no, Pamka mnie porobiła. Ja mega nie lubię Pamki. O, już mam pierwsze masterowanie na 50. O, ile mam? 370. Niedługo będę miał Asha i niedługo będę miał koniec karnetu. <laughs> Czy ja w ogóle będę miał koniec karnetu? To jest pytanie. Go widzowie, chyba czuję, że będzie jakiś Frank, myślę, to coś. No, coś się sprawdziło. Popatrzcie. 8-bit. Można tak wkuwać 8-bita, nie? Po prostu ty se idziesz dalej i tak... Nie wiedziałem. Nie pytam, nie pytam, nie pytam. Teraz akurat tak nie będzie. Teraz będzie Frank i Chester pewnie. Znowu. Bo Franki teraz są OP i Chestery też. A to jednak to wygram. Może Max albo Mortis mnie porobić. Ile można maksymalnie zadać? Ale nie, <laughs> tego nie robię. O nie, porobi mnie. Ja go porobiłem, tak?
Jest! Niedługo będę miał pierwszy master jeszcze, nie? Ten, no, brązowa 1. A niedługo to ja będę w ogóle miał już pierwszy master jest na 700. <laughs> Na razie to moje najlepsze jest na Byronie. O! Mortis kontra... O! O! Porobię Mortisa na stówę. No wiedziałem. S, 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 S. Chyba 10 dostałem, tak? A okej, 7. Dzisiejszy cel wbić Byrona na dziewiątą rangę. Nie będę jeszcze wbijał Byrona. Teraz to ja mogę to przegrać. <clears throat> Nie mylmy się. Frank jest dobry. To się wkurzyłem, jak zobaczyłem tego Franka, że jest obok mnie. Oj, kto... Jakiś kamper tu jest. To jest jakiś kamper. Więc bo ja to widziałem. Tu jest jakiś kamper. Co? Nie ma? Poświęcam się. Co? I widzieliście? A okej, w tych szokach był jakiś... Oczywiście, no musiałem. O, dwa ucharki. Mój cel na ten karnet to wbić cały karnet. Takie proste. I da się tak dwie takie same ustawić? To ja sobie ustawię Tribe. Tribe. Ja jestem fanem Tribe'a. Bo Tribe jest najlepsze dla mnie, nie? Dobra. Tribe, zostawcie suba. SK, no łapkę w górę. O kurde, Eevee mnie porobi. Eevee mnie porobi. Eevee mnie robi. Chester mnie porobił. Nie mogę. Może zagram nim na tym. W ogóle dzisiaj wbiłem 9600. Ja zrobię sobie screena, że wbiłem 9600. 100 pucharków na Byronie teraz będzie. W tej rundzie chyba. Teraz będzie. No słabi teraz są.
Bo tak dużo będę... O, ale Colt nie jest akurat słaby. <gasps> Ja nie mogę, tyle HP. Chciałem trochę. Jak coś, to ja często nie kampię, ale czasami muszę. Jak żeby mi się życie uleczyło. To dla mnie trzeba kampić. Trochę, no bo może ci jakaś szelka oczywiście, albo tam Bibi wjechać, nie? Bibi jest dobra, powiem. 4 HP miała. XD. O! Porobiłem ją. <laughs> S, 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 S. Czyli teraz zabiłem po tej rundzie 100 pucharków Byron. Chwila. Uf. O, 5 Jessie. Ja nie lubię Jessie, bo dla mnie Jessie jest słaba. O kurde. 5 cubesów Byron czy 12 cubów Bell, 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 Bell. Bell na stówę, Bell na stówę. Bell wygra na stówę. Co? Nie gadaj. Myślałem, że już ona chce... Myślałem, że ona da się zabić. A tutaj no niestety. Ale nawet, no dobrze, dobrze nawet. Nie dała się zabić, no bo to by był jakiś totalny noob. Sprawdzę, ile ta belka miała puch. Okej. Co? 26 ranga Nita. 16? O kurde. Takie teraz są prosy? Ej, nie. Takie to teraz są prosy? Nie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę, że takie to teraz są prosy. No ten ma tak samo. No. Nie. Nie, takie teraz są... Znowu? Nie, widzowie, takie teraz są prosy, że akurat jednym zadymiarzu. To akurat 8500 Jackie, nie, nie, nie. Nie no, widzowie. Nic. Nie, takie... Tacy teraz... Tacy oni teraz są, że... Ja jako jedyny taki nie jestem, tylko sobie szelkę mam tak. Ale 27 ranga, bo nie, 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 nie. Widzowie, wiecie co? <coughs> Teraz pewnie tacy nie będą, a ja jako jedyny będę miał 25 rangę. Chociaż... O kurde, ośmiornica kieł. No to chyba tak będzie.
Bo ja nie wiem, czy to są boty, czy co, no bo naprawdę. Tu M to zbierze na stówę. Powiedziałem. Jestem dobry na Byronie, ale na pewno lepszy niż na Mortisie. Ok. Porobię ich. Łatwo. Łatwo mam. Easy. <coughs> Ulta sobie tylko naładuję. Chyba dwa strzały i będę miał ulta, albo jeden. Na pewno nie trzy. No po co ten ult? To jest chyba najbardziej denerwujący ult w historii Brawl Stars. Nie. Top 2 będzie, bo się biją. Chociaż ja nie był w top 2. Ja był w tym top 2. Bo Kiełek akurat chce mnie oczywiście atakować. Ej, Kiełek czy Pam? Ja myślę, że no Pam. Bo ludzie lubią mega grać na Pam. Chyba. A ja jakoś nie lubię. Jeden strzał. Jest. Mam to. Okej, drugi. <laughs> O, już 10 dostaję. Czyli niedługo pierwsze 100 masterowanie. Jak coś to widzowie, tego nie widać na profilu. Na przykład wejdziemy w Olisza, no i tego nie widać na profilu. Patrzcie widzowie. On ma masterię na przykład na Dynamajku. No i tutaj nie widać. Naprawdę widzowie, on ma masterię na Dynamajku. I tego nie widać na profilu. 111 puch. Pamiętacie, jak trafiłem Golasa i miałem 111 S-coinsów? A teraz mam 111 puch na Byronie. W ogóle widzowie, powiedzcie, <coughs> nie możecie napisać, ale nie wiem, czy pamiętacie, ale z początku filmu miałem tak, szóstą moc, szóstą rangę, 66 pucharków. <coughs> Niedługo założę konto. Pierwsza moc. No, że będę wbijał zadymiarzy na początku na piątą, potem na 10., potem na 15., potem na 20. I tak do 25 rangi na pierwszej mocy.
O kurde. I zmarnowałem ulta. Dzięki. Lord Kerem. O kurde. Ja z niego nie podchodzę, tylko tak obiegnę. Kamper tu jakiś jest? Tu jest? Ludzie tak strzelają, a potem mnie nie zauważają, jak gram na przykład na bólu. Znaczy no, ja czasami kampię. Tu jest Rico. I chętnie pewnie ze mną zawalczy. No tu jakiś jest Mortis na pewno. Wiadomo. Tu jakiś kamper pewnie. Ej, dobrze to wyczułem. O, teraz będzie bitwa o El Primosa. Ty, ja to odkryłem. O! Takiego El Primosa? Przepraszam. Ja muszę przez chwilę pokampić. O nie! Najgorzej. Rico wygra. Rico wygra. Nie, El Primo wygrał. Chwila, widzowie. Jak ja zobaczę w tą gierkę i będzie znowu takie prosy, znowu będą. Okej. Okej, teraz takiego nie ma. Widzicie? Pewnie ten też tak nie jest. Ten trochę taki jest. No, powiem. <coughs> Ten nie jest. Wziąć na przykład tego i on pewnie jest. Nie. Ten też nie ma takiego. Niedługo atakuję top 30 już moich znajomych. Jestem 34. Dzisiaj cel się uda. I zakończę odcinek. I sobie wbiję 10. rangę, może nie na odcinku. Żeby film nie trwał pół godziny, jak połowa moich filmików. O, takie są lagi. Takie są czasami lagi. Takie są czasami lagi. I to, widzowie, byłem chyba... Tak można kampić. No, jestem mistrzem w kampieniu. Tak można kampić, co nie? Patrzcie. A ja mówię w krzakach. <coughs> Bo nikt was nie trafi. Patrzcie. Ale taki grom was nie trafi. O, o, o. O kurde. Max. Odmawiam pojedynku. Niedługo. No będę... A jednak nie będę miał nowego konta w Stumblu. Zapomniałem o tym.
Zobaczcie! Max porobię. Nie, prawie. O kurde, Pam. No ludzie są dobrzy na Pam. Patrzcie tu. Łatwo? Teraz tu? Max 10 kontra ja. Nie no, ja już się poddam. <laughs> Nie, naprawdę nie miałem z nim szans. Nie miałem z nią szans. Okej. O, mam 99 masterii. Patrzcie. 99. Tylko widzowie. Sayonara.